Lenka! Lenka! Gdzie się ona znów schowała? Juhu! O, tu jesteś! Nie mam ochoty na zabawę w chowanego. No dobrze, to zróbmy coś innego. O, popatrz, Lunat pływa. Ale czemu płynie w taki dziwny sposób? Przecież mieczniki potrafią tak szybko pływać. Nigdy nie widziałam, żeby Lu tak się guzdrał. Racja, chyba coś mu dolega. Lu, czy wszystko w porządku? Ojej, przewraca się na plecy. Dla ryby to nie jest dobry znak. Chodź, pomóż mi. Trzeba go jak najszybciej zabrać do lekarza. Z drogi! To pilna sytuacja!
Ania i Lenka płyną tutaj z Lu.
O nie, biedny Lu, chyba nie jest ranny.
Nie zdejmuj tego bandaża przez kilka dni, dopóki ramię się nie zagoi.
Dziękuję, panie doktorze.
Hej, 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 co wy tu tak wpadacie gwałtownie, co?
Panie doktorze, to pilne! Lu bardzo dziwnie się zachowuje. Ledwie pływa.
Oj, rzeczywiście jest w kiepskiej formie. Proszę o latarkę.
O nie, co mu dolega?
O nie, co mu dolega?
Muszę go dokładnie zbadać. Wygląda na to, że wasz przyjaciel cierpi w wyniku zatrucia.
Jak to? Zatrucie? Biedaczek, czy da pan radę go wyleczyć?
Nie mam pewności, lecz postaram się. Zaraz mu podam lekarstwo. Będzie tu musiał zostać na jakiś czas. Musi być pod obserwacją medyczną.
Dobrze.
Dobrze.
Najlepiej będzie, jak przyjdziecie go odwiedzić później. Teraz trzeba mu zapewnić odpoczynek.
Dobrze.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia.
Do zobaczenia, Lu. Wracaj szybko do zdrowia. Cześć, Finn.
Cześć, co się stało Lu? Jest chory?
Tak, ma zatrucie.
Co takiego? Czym mógł się zatruć?
Nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Widziałem tu niedawno dziwnych ludzi. Coś mi podpowiadało, że są źli i niebezpieczni. Mam nadzieję, że to nie oni mu zaszkodzili.
Gdzie ich widziałeś?
Chodźcie ze mną, pokażę wam. To było tam, za tymi skałami.
O ludzie! Tylko popatrzcie na te beczki. Co z nich wypływa? Na jednej jest czaszka.
To znaczy, że zawartość jest trująca. Ktoś najwyraźniej wylewa toksyny do naszego oceanu. Ale kto? Tego nie wiemy. Wiemy już za to, czym się zatruł Lu. Stop, stop! Nie podpływajcie bliżej. W oceanie są beczki z toksynami. Zawróćcie, bo się rozchorujecie.
Trzeba się tego pozbyć, zanim więcej ryb się zatruje.
Albo zanim sami zachorujemy. Racja, trzeba te beczki stąd usunąć. Dokładnie. Królowa morza! Ona będzie wiedziała, co robić. Racja! Płyńmy do niej. Już prawie jesteśmy na miejscu. Wejścia pilnuje rekin.
Czego tu chcecie?
Mamy pilną wiadomość dla królowej.
Czy rzeczywiście jest tak ważna?
Tak, zdarzyło się coś okropnego i królowa musi o tym wiedzieć.
Witajcie, dzieci. Wejdźcie.
Dziękujemy.
Lenka, Ania, Finn, co was do mnie sprowadza?
Źli ludzie wrzucili do oceanu beczki z toksycznymi chemikaliami. Nasz przyjaciel Miecznik Lu już się zatruł.
To nie do wiary. Zajmę się tą sprawą natychmiast.
Trzeba się pozbyć tych beczek.
Weźmiemy moją płaszczkę. Wyciągnie beczkę na plażę. Dobrzy ludzie ją zauważą i z pewnością zajmą się tą sprawą. Proszę przygotować płaszczkę. Wy, dzieci, popłyniecie na jej grzbiecie, a ja dotrę moją karetą.
Stop, to tutaj.
W życiu czegoś takiego nie widziałam. Chodźcie, trzeba działać szybko. Zabierz jedną z beczek na plażę. A my oddalmy się stąd jak najszybciej, zanim się zatrujemy. Miejmy nadzieję, że ktoś to rzeczywiście zauważy i zajmie się tą sprawą. A teraz zjedzcie coś. Na pewno nieźle zgłodniałyście.
Mmm, o tak.
Coś się dzieje tam przy beczkach. Widziałem łódź i nurków. Mam nadzieję, że nie przywieźli więcej beczek.
Muszę to zobaczyć. Mamo, musimy lecieć.
A co z obiadem?
Lenko, widzisz coś? Tak, zabierają beczki. A teraz nurek czyści dno morza. Ale się cieszę, że tych okropnych śmieci już tu nie ma. Ja też. Hej, chodźmy zobaczyć, jak się czuje Lou.
Racja, chodźmy. Zobaczcie, kogo my tu mamy.
Lou! Czujesz się już lepiej?
Doszedł już do siebie.
O, jak dobrze!
Całe szczęście, że tak szybko zareagowałyście.
Chodź, Aniu, płyńmy szybko do domu. Umieram z głodu.
Dzień dobry.
Cześć! O, czyżby to był tylko sen?
Dzień dobry, Lenko.
Cześć, tato.
Pamiętasz, jak ci kiedyś mówiłem o beczkach z toksynami w oceanie? W dzisiejszej gazecie piszą, że już wszystkie zostały stamtąd usunięte. Popatrz.
Tak, tak, wiem o tym.
A niby skąd? Przecież dopiero co przyniosłem gazetę.
Ale mnie się to już śniło.
Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeśli chcecie jeszcze raz obejrzeć nasz pierwszy odcinek o syrenach, kliknijcie link po lewej stronie lub wybierzcie jeden z odcinków z prawej strony. Do zobaczenia! Pa, pa!